Hej, cześć, siemanko, z tej strony Foxacz i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku, w którym Alex będzie grał tylko karabinem Starka, a ja mocami Iron Mana. I jak chcecie daily od poniedziałku, to musicie pod tymi następnymi dwoma filmami co najmniej 5 łapek i przypominam, że warto zostawić subskrypcję, bo na 50 subów specjal. No to co, zapraszam do oglądania. Leci z nami Leon?
Pięknie, Leoś, na hangar.
No przecież lecę.
To dobrze.
<laughs> Dobra, zostaw małego dzieciaczka.
Ja biorę tą skrzynię.
Ja biorę tą pompę. Bum, bum.
No tu o to mi chodzi.
Dobra, jestem tu.
O, mam fioletową tą broń.
Jaką broń?
No tą, co powinienem mieć.
A, tą Starka.
No.
Tu masz niebieską, jakbyś chciał, nie? Na double, żebyś miał.
Po co mi?
No jak tam ci skończy amunicję, żeby nie ładować, to drugą zamieniasz, nie?
No to tam jest jeszcze jedna fioletowa, to wezmę.
No to podnieś sobie wszystkie.
Daj mi jedną broń.
No nie, bo ja muszę mieć. A jo, Leoś też potrzebuje. Chodź, tam jest niebieska.
A no, no to tu mam.
Ja nie.
Tam jest, patrz, o. Nie. Albo tak, sobie pójdę, ale potem. No, ale mi teraz potrzebny. Ej, Szymon.
Dobra, no. Co? Co to jest?
Dla Simona.
O!
No i nas na drzewo wywieź. O, przynajmniej Leosia. Nie prawie.
Dobra, lecimy, nie? Po Ironmana.
No. Masz fajną broń, to możemy lecieć. No i na drzewo weszłeś.
O, już tam się walą.
Ja pierdzielę. Tam jest chłop czy kto to?
Dobra, leży. No, chłop leży.
A już chciałem do niego strzelić, ale... Ła!
Drugi!
O, fuck!
No, super. Dobra, uważaj, uważaj, robot!
O!
I pod...
Wow!
Drugi! Szybko! Double!
Oj, Iron Man!
No. Niech Leon go...
To już dobij Iron Mana.
Ja wezmę, nie?
No. Weź. Dobra, i mamy już... Oj, tutaj ile już masz fioletową. Ej, to jest chłop? O! No i dupa.
Co? Chłop?
To jest chłop? Nie, nie wiem. Nie, to nie jest.
To to jest, czy nie jest?
Nie. Ale dobrze strzela. Ten bot, ten strzela.
Dobra, sakuj bota. Małe ułatwienie.
O, dobra, weź już to fioletowe. Ej, ty nie możesz innych broni, wyrzuć.
Ej, oddawaj ammo!
No dobra, jak wyrzucisz bronię.
Ja?
No, bo nie możesz. Ty. Musisz tylko to. Dobra, tak.
Dobra, chodźcie, chodźcie do
Jeny!
Masz.
sejfu. Szybko, bo lecą na mnie!
Dobra, chodź teraz. Szybko!
To dawaj, jeny!
Ej, tu jest... Gdzie lecą? A, tam helikopter.
No gdzieś pewnie lecą.
No na mnie teraz spadną, nie ta.
No tak! No! No czemu nie?
Nie wiem. Dobra, dobra, chłop dostał za 50. Dobra, dobra, leży.
Dobra.
On miał duma. Ej.
Co?
Nie, bo tutaj jest ten...
Mogę ja to?
Dobra, to ty będziesz miał supermoce Ironmana, ale już tego.
No jak chce, no to niech miał duma.
No.
Bo co on i tak zrobi, no. <laughs>
No właśnie, dobra. Dobra, już bierz sobie jakie bronie chcesz.
Oj, wziąłem twoje.
Biorę na pewno tego auga.
Okej, dobra.
Za to.
To były twoje poty, czy co?
Nie, ja nie miałem żadnych pot, ale chciałem jakieś znaleźć.
Złoty kon. Czemu akurat takie rzeczy jak mamy challenge?
Nie wiem. Jak chcesz, to jakoś znajdziesz jakiegoś ten i go powalisz, no to możesz sobie go ten, nie?
Klątwa challenge? No ej, właśnie. A, no muszę macy zbierać, żeby ulepszyć sobie na złotą.
Hmm? Albo możesz ten, tego tu, to znaczy chodzi mi o robotów, nie? Że możesz ich sobie wziąć.
Ale...
A, Leoś, to dasz mi tą fioletową broń?
Jaką tą?
No.
Nie, to ja to sobie.
A, bo bym miał triple.
<laughs> Triple, triple.
Ej. A za pierwsze.
No normalnie. O, poty.
Ja nie chcę apteczki.
Co jest? Czemu mi wywaliło?
Co? Ja myślałem, że ci ze skrzynki to wypadło, lol.
<laughs> Leo się tak nic tam nie zrobi.
Mhm.
Nawet jak będzie miał ze złotą pompę czy coś. Robot.
O, ja też robię to.
Dobra, już mamy dwa roboty. Sakuję ich, nie? Przyda się.
A, dobra.
Przydadzą się chyba, co?
Mhm.
Ktoś tu chyba liftem będzie leciał, wiesz.
No, czemu ty łazisz z tą z powrotem?
No chyba nikt nie leci. Dobra.
By się przydały jakieś apteczki. Ło!
Wow! Co jest?
Ten gnój.
Dobra, chodźmy stąd, bo tu już ludzi nie ma. Ty, ale duża strefa.
Mhm.
Myślałam, że już mała, a to duża jeszcze.
Idźmy na jakichś ludzi, nie?
Mhm.
Wynosi się stąd,
25 graczy pozostało dziś na mapie. Nie wiem, co mam robić, no bo tutaj na ciebie chaty. I zderzenie!
No. Cymbałów. A patrz, co nasi roboci robią. <laughs>
No i cyk, niebieska moneta.
Dawaj tą monetkę.
O, cyk, wyzwanie zrobione z monetami.
To jest to nie.
Patrz, ktoś wpadnie na pewno.
O,
Ile klapa.
Ciekawe, ile on zadaje. To w sumie chyba mogę sprawdzić. Czas przeładowania ogólnie. Nie, nie piszę. O, co to było?
To Szymon. Szymon! Czy możesz nas nie wybijać, bo nie będziemy pomagać.
Dobra. Helka.
Co?
Walimy.
A, tam. Gdzie? Ja jej nie widzę.
No.
Co?
No przed chwilą zniknęła.
Nas i Leona dobrze wyrzuciło, <laughs> ciebie nie. Ty jednak w drugą stronę musimy iść.
Oni tak wybiją.
No, dlatego myślałem, że powiesz, że mnie dobrze wyrzuciła.
Lecimy ochroniarzu. Mam dwóch ochroniarzy, z czego jeden to ochroniarz nie korzystający z mojej mocy. Z moich broni, nie? Dobry ochroniarz, nie sponsoruje. <laughs>
Tylko on i tak nic nie robi, to to nie jest żadna oszustwo.
To jest Thor upośledzoną. To jest Loki, brat Thora. <laughs> Co nie?
Uuu.
Aha.
Nie no, ja mogę ci dać, bo ja mam... A to ja zabiorę sobie, bo ja mam dużo leczenia. Możesz przestać, bo nas każdy słyszy.
Nie, jak nie przestanę, jak Szymon nie.
Ile masz maców?
358 drewna, 140 kamienia i 200 metalu.
Przestanę, jak przestanie Szymon mnie wybijać.
Ja muszę trochę pozbierać, bo mam mało. Ty patrz, nasze roboty biegną.
A jo!
No i przyszły. No, mówiłem, że se poradzą. Czemu ten Leon się śmieje jak jakiś pedofil czy coś?
Zabiorę to. Zniszczyłem to. Zniszczyłem to. Pum, pum, pum.
Dobra, bo nas każdy słyszy, zioma.
Ja.
Ej, no... Ty, no gdzie są typy?
Nic się nie dzieje.
No, właśnie coś... Typów nie ma.
No, powiedziałeś, typów nie ma i zobaczyłem helikopter.
Klika to. Klika. Ej, czekajcie.
Ej, i auto! Lecą na mnie! A jednak nie.
No.
Ło, 45 dostał w śmigło.
Co? Gdzie?
Ło!
Tak?
Wow.
Widziałeś to? To był dopiero... To był dopiero...
Dawaj, walimy Leon.
Dostał.
Lecimy za supermocami. Hop, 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 hop.
Tu jest jego kolega.
Kurde, głupi
Chyba strzelają się. Ty, u was jest ktoś. Na plecach.
Tego gównianego
Co?
Renę.
przyjaciela.
Chłopa mam. Ale on upośledzony jakiś jest. Ty, jak ja dostałem, chłopie?
Ze stajki pewnie, co?
Nie wiem z czego. Popierdzieleniec.
Ej, tam chłopo! Chłopo tam!
O, ale już też dostałem.
Tam, już wiem skąd.
Tam.
Oj, nie trafiłem, no jaki ja bambo jestem.
Tam. Dostał? Nie ma tego, ale ja też nie mam.
Nie ma kewa.
No.
Uciekła.
Dostał 20.
Jest jaki pepega.
No, pepega mocno. O, 20.
Nie mogę trafić. On ma już chyba 0.
No, myślę, że coś koło tego.
Ja taka aj.
Gdzie on jest?
No tu.
Nie wiem, miałam coś nacelowane.
Ochroniarze!
Gdzie? Gdzieś go jest.
No.
No kurde, czemu mi wywala tą moc?
Co on ma?
Dobra, ochroniarzu, masz.
O.
Nie o tego mi ochroniarza chodziło. <laughs>
To nie dla mnie to?
Nie,
Nie, to dla mnie.
To ja mam mało HP.
to dla...
A, dobra, no to dam ci. Bo nie, nie świetliki. Tylko to.
W końcu kogoś zabiliśmy, no. Co nie? Ej, chodź, ognisko.
Dobra, nie tu.
No, to chyba ci do strefy, wiesz?
No nie chcę świetników, tylko chcę rozpalić.
Ja nie mogę wziąć tej apteczki.
O, jest strefa.
No, tak na szybko odpaliłem, nie?
A ja też będę musiał apteczkę użyć.
Ale nie tu.
Ja nie mam, mam dwa bandaże. A ten się nie wyleczył, cymbał. Dałeś mu apteczkę, on się nie wyleczył?
Ej, gdzie jest ta apteczka, co ci ją dałem?
O, nie mogłem się leczyć, bo tam,
Ale mogłeś chociaż nią wziąć, a tak to zmarnowaliśmy.
bo wypadnie ze skrzynki na pewno.
Mówiłem, żebyś ty ją wziąć. Robocie, spadłeś na ofermę.
Tak
<laughs>
po co mi apteczka jest?
A ja te roboty biegną, ty jeden się ostał, dwa były. Chyba zginął.
Ale może cię ktoś obić. Janusz, myśl trochę tą głową, której nie ma.
Ej, chyba jeden z naszych robotów niestety umarł.
No ja nie mam głowy, tam są wszyscy.
<gasps> O nie!
Ale drugi spokojnie sobie biegnie za nami. Kurde, co ty robisz, Heniek? Chodź tu. Heniek, nie! W strefie jest!
Nie! Zaraz umrze.
Heniek. O nie, ktoś na prawo jeszcze wali. I przed nami.
No.
Ja miałem... Ej, no...
Bo.
Ile miałem HP?
Żegnaj, Heniek, byłeś moim najlepszym pomocnikiem.
Ja miałem 48.
Nie, ja byłem.
Umarł. Heniek. Heńczysław.
I to czekaj, bo się leczę, a ty nie dasz rady się.
No, spokojnie, tam się biją w środku.
Ochroniarz, kurde, idzie.
A nie.
Dobra, ochroniarzu, zostaliśmy 3 na 1.
Gdzie te typy są?
Zaatakuje albo świetlikami, albo Forta Fortą.
U mnie jest.
Wow.
Wow!
Co kurde, Fordy stawia.
Gdzie on jest?
Wow!
Ostatni? Wow.